Elo, elo, z tej strony Krzysiek. Dzisiaj właściwie to trzeci odcinek z pięciu dzisiejszego maratonu. Dokładnie tak, dzisiaj jest maraton GTA Vice City, bo mnie to tak wciągnęło. Ciekawe jestem. Znaczy, być może w fabułę się jakoś nie zagłębiam, to prawda. Lecz gra bardzo fajna i bardzo przyjemnie się w to gra. Naprawdę. Jak są jakieś gry inne, to jeszcze w żadnej grze mi się tak przyjemnie nie grało. I naprawdę jestem zdziwiony. Bo to mnie wciągnęło i to strasznie. Tylko szkoda, że ta gra jest dosyć krótka, z tego co wiem. Grę na moim poziomie to tak w okolicach 20 odcinkach powinno to się skończyć. Więc wielka szkoda. I w ogóle jak sobie spojrzałem na moją ilość kasy, to mam 4 kafli. No, zaparkuję sobie. Czemu oni się respią, jak tylko obrócę tę kamerę? A, i zmieniłem sobie ubranie. Bo jakoś tak... Nie wiem, po prostu.
What kind of incompetent fool are you? Fool! Fool! Fool!
Full!
Fool!
Jaki grubas.
Tommy!
What, Ricardo?
These idiots, they're always trying to screw you. That's the problem with this business. What do you think you're doing? These pricks have failed me miserably. Soon any mom and pop will think they could sell Gallo in Vice City. What next, huh? The stinking mafia? That gang place is a fortress at ground level. So Quentin here, Quentin, Quentin! He'll fly you over the area. Eradicate them!
O, Lance Vance Dance.
What do you think you're doing?
What are you doing here?
Hey, I've been asking around. It's obvious that Diaz jumped the deal and iced my brother.
And he'll kill you too.
I can take Diaz.
No, listen to me. I'll handle Diaz. He's beginning to trust me.
Okej. I my będziemy strzelać z... O nie.
One thing puzzling me. What's with Quentin?
I don't know. I always kind of liked it. Quentin Vance. Vance? You name Lance Vance?
Czy mogę jakoś tym sterować sensownie?
Hey, I got enough of that at school.
Chyba nie.
Lance fast, you poor bastard.
Guess I better go to the clinic.
Where the hell are we headed anyway? Prawn Island.
Thought that man was.
You ever fire one of those from a whirly?
W ogóle co to za broń?
No, I'll get a bit of practice on the way, though.
Wygląda jak shotgun.
Abide by Soul Paradise with Manic Wheels of Steel.
Ale z lufy to nie wygląda jak shotgun. Nie wiem, dziwne to jest.
Almost there. We'll make it to the path. Now take out as many guns as you can. Then I'll set you down and you're on your way.
Killer out of the doghouse. 'Cause he's ready to creep on your sweet box, baby. You got the fever.
Damn, this is a war zone. Let's take out some of those guns.
Ja pierdzielę! Ej, no się nie da strzelać z tej broni, bo jak naciskam ten strzał, to mi kamerka ucieka gdzieś. I to jest bez sensu. Mam przygotowany cel. No i co jest z tym? Okropnie się tym steruje.
We're taking hits here, man.
No nie wierzę! Trafić w jednego gościa. Już wszystkich, no. No ustawili... Ja pierdzielę, nie wierzę, Lance. Ale skąd? No i czemu mi wywala na drugi koniec świata kamerę? Ja tylko naciskam strzelanie.
This thing ain't safe to fix. Take them out.
No nie wierzę. Lance, proszę cię. Zamieńmy się. Bo ja nie umiem strzelać, okej?
You're on my turf, asshole. You're going down.
Okay, you're on your own from here. Good luck, brother.
W ogóle co to jest za broń właśnie? Strasznie dziwne.
Got anything further to add?
Ej!
Z tego kosza też wali już.
Ja pierdzielę, co tu się stało? Czemu to miejsce zostało tak rozdupione? Tutaj miałem się dostać? Tutaj po tą torbę, dobra. Leci Lens, Lens, Lens. To dobrze. Ty, ostrożniej tym kieruj, bo przywalisz we mnie. Lęsie, węsie, dęsie. Dwa koła. Kurwa. Dobra, robimy kolejną misję. Cicho.
Not so pleased with yourselves now, huh? <laughs>
Whoa, watch where you're waving that thing.
No more pigeon shit on my car, eh, Tommy?
Guess not.
<laughs> You're damn right. Now listen, you know who owns the fastest boat on the East Coast?
Not offhand, no.
Me! And I want it to stay that way. Every smuggler from here to Caracas has one dream, a faster boat. Rumor has it the boatyard has just completed such a vessel for some Costa Rican dickhead. And Tommy, I want that boat.
Okej.
Ah, I thought I got you! Where'd you come from? Pinhead!
Ja pierdzielę. Nie wierzę.
A może przygotujemy już jakiś karabin? Nie wierzę! Nie wierzę! Ja chciałem kliknąć ten. Ja pierdzielę, to było przez wypadek, idiociku. To jest po tej drugiej... Wow. Czekajcie, dobra. Czy odblokowało nam się druga część miasta? Tak. To jest druga część miasta. Tutaj jest dom do zakupienia, ale zapewne jest za 10 kafli, czyli koła, czyli tysięcy. Ja tak tłumaczę to, że 1000 kafli.
For thousands of years, Americans have looked for answers to life's difficult questions.
Niektórzy kapcie,
Now, millions of people just like you are finding answers and taking charge of their lives through the original patented and proven program of Valhalla's finest deity, Thor.
a ja kafle. O kurde. O nie, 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 nie. Dobra. Nie możemy tej łodzi zniszczyć. A tutaj co? Aha, może byśmy mogli to wykupić, ale niestety nie mam, nie, jeszcze nie możemy. To nie doszliśmy do tego. Co do cholery? Cholera, jasne, ja zginę przecież. No nie wierzę. Zginąłem.
Oh yeah, can't you see me, shorty?
Retri. Czekajcie, ja tam dojadę szybciutko. Ja pierdzielę, ja zapomniałem wyłączyć przerwy. Czy tam cięcia. Przez to pominęliście różne sceny. Po prostu poszłem, załatwiłem kilka kolesi. No i wypuściłem łódkę. Po prostu trzeba było tam pójść i wypuścić ją. No i tyle. O ja pierdzielę. No, płyniemy. Fajna muza. Ale gdzie ja mam ją tu wprowadzić? Dobra. Czemu to policja strzela dalej w tą łodź?
Dobra. Czy ja naprawdę nie mam... Nie, dobra, mam granaty. Czekaj, czy ja wziąłem śrubokręt?
If he dies, I take over.
Ja myślałem, że to jest nóż, a to śrubokręt. No co to jest za świątynia tu? Świątynia Diaza.
Tommy, it's me, Colonel Cortez. Look, senor, I believe you are a man who can get things done. So please help me. You can find me at the boat, huh?
Dobra. O kurde, spadłem. Dobra. Boże, tu jest labirynt ten.
Got anything to say for yourself?
Aha, tutaj nie mogę przejść. W ogóle ten
Steal the money back.
Diaza jest strasznie agresywny. A tędy nie przejdę. Już to widziałem tam.
No, I can't either.
No, kolejną misję zrobimy sobie u Diaza.
I heard this one was not satisfying.
Jack, plastic crap!
Supply and Dermant.
You doing this to me? Who do you think you are, you piece of plastic shit? Oh!
Ja.
Oh! Screw you!
Ja.
It is my favorite El Burro movie. It died. What else can I do?
It's probably not plugged in.
What? Damn. No matter. I can buy 100 more.
Ja
Now, Tommy, each month, a freelancer sails into Vice City and moors his yacht.
Ja.
He sells his cargo to the first boat. I want you to take the speedboat
Gdzie ty się drapiesz?
and beat all the other shitheads to it. Then you bring the cargo here. Okay?
Czemu on się pistoletem drapał po... Nieważne.
O, Lance Vance Dance.
Let me guess. You thought I could use a guardian angel. I'm just saying, you need to let me in there, my man. Now, you can feed me all this lonely tough guy crap.
Boże, czemu ma takie oczy on?
But I know one day I'm gonna save your ass, and you're probably gonna wanna kiss me. Wacko.
On ma zrypane oczy.
We got some competition.
That now fitteth two yak skins, where previously 'twas only one.
So, Tommy, we know it was Diaz busted our deal, so why in the hell are we running errands for him?
The more we learn now, the less we have to learn when we take this town over.
Ja mam za nimi płynąć?
I like your
Gdzie do cholery mam płynąć?
style, man. Real fresh.
Za nimi?
Let's take a commercial break. We'll be right back with Thor.
Chyba tak.
He's a real Viking.
Hello, I am Fernando Martinez. I think by now you know I am an emotional kind of guy. People stop me on the street and say, Fernando, what the
Time for Sans Fancy!
I have shaved his nose and household pet, but I still cannot get a woman.
You want your woman?
I tell them you are an ignorant fool. Without a symbol of power and fertility around your neck, what kind of woman is going to respect you?
To weź strzelaj tam.
That is why I have teamed up with Medallion Man, the shop for medallion needs.
Aha.
Medallion Man caters to all levels of masculinity. For the strong stallion type, a medallion the size of a hubcap.
Dawaj lęsie dęsie.
Used to be even single medallions for the Casanova who knows music is the food of love.
Znaczy lęsie, węsie, dęsie.
Hollow trains, dollhouses, houses, whatever your interest, they've got it.
Kurde! Ale psylznęłem.
Don't forget, everyone knows that you can't support a medallion, you can't support a family.
Too slow? Co? Czemu? Czemu too slow?
Hey, Scolari.
Ej, on siedzi tam w łódce? Ej, chyba nie siedział.
We got some competition. So, Tommy, we know it was Diaz busted our deal, so why in the hell are we running errands for him?
No, może pójdziemy, polecimy pierw za tymi.
The more we learn now, the less we have to learn when we take this town over.
I like your style, man. Real fresh. It's time for Sans Fancy!
A nawet ten sam... Nie, proszę cię. Ale jest, udało się. Ej. No nie, no kurde, no nie udało się. To tak.
Big, big shout out to Lady Walker, who's on vacation in Vice City, all the way from London, England.
Ogółem próbowałem chyba z milion razy i do teraz nie wiem, jak przejść tą misję.
Now, she's a big fan of the show, which means we keep it locked on Wild Style. Now, remember, if you're driving in the car, please proceed a little extra.
Przejdziemy sobie misję telefoniczną. Jest jeszcze Avery ten i Colonel ten. Więc no. Dobra, zrobimy sobie tą misję. Waste the wheel.
My compliments on a job well done, Mr. Hill. My client was very pleased.
I'm on cake, darling.
I have more work for you with a more hands-on approach. Your next job is taped under the phone.
Hey, man, you want some trouble? You want some real piece of cubanazo? Yeah, you want more Mr. Magic? Well, you got him. Matter of fact, get on it, doggone it, and always remember to be yourself. Never fake the funk. It's Wild Style on Pirate Radio, somewhere in Vice City. Location unknown.
I just me. Aha. Dobra. Myślę, że to nie będzie aż taki wielki kłopot, jeżeli o to chodzi, ale jak będzie tak zasuwał, to będzie. Ja mam najsłabszy chyba samochód na świecie. No się odbije jak balon jakiś. Jak ja mam tym jechać? Jak to się rozpędza 3 godziny. No i nie traci życia, jak przywala w coś, ale ja muszę... Dawaj tu. Boję się, że jak będę strzelał, to zacznę przegrywać misję. Ale mogę zaryzykować. Wiecie?
Dokładnie.
My compliments on a job well done.
Jest. No, naprawdę idzie mi dobrze. Tylko że jak patrzę, to <laughs> prędzej rozwalę swój samochód niż życie tego. Bo naprawdę źle mi idzie. No, jeżeli chodzi o życie mojego samochodu. Dobra. Eee! Dobra, dawaj taksówkę. Szybko, szybko.
I'm projecting myself into the women's bathroom at the fairgrounds. Hey, that's a good trick. Maybe you and I should go into business together.
No to jest <laughs> bardzo słaby, wolny pojazd.
Why? Look, I've had enough of this love. You're a motivational convict, and you are a maniacally depressed loony with anemia.
A słaby to nie jest aż taki. Jest nawet dobry.
You guys should hate each other.
Did you say Love Fist? Those guys are so super. Listen, I just wrote another. Oh my God. Every time I think of you, I walk forever in a garden.
Dobra. To tobie.
And I just wrote a poem too.
Koleżanko.
Shut up, you weird, pathetic people. This is my show, Maurice Chavez. Capiche? Comprende? We're not here to recite poetry or sell motivation tapes or talk to dead people.
Dawaj tu.
We're here to press the issue.
Ty gadzino.
Anyway, let's take a break.
Co ona robi kółka?
We'll be right back after this important information from Vice City Public Radio.
Serio? Nie, dobra, nie. Już myślałem, że
That's Pressing Issues here on VCPR, Vice City Public Radio.
robi mnie w kółeczko.
If you haven't given money to VCPR and you're listening to the station,
Michelle, you might as well throw a brick through the window and loot the place. How self.
I 2000 za taką misję. Jest. Dobra. Będziemy sobie kończyć ten odcinek, więc za godzinę ponownie się
I'm going to say this over and over until you do.
Yes, Michelle is known for her megathon tantrums.
zobaczymy. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał.
She cares about this station, unlike you.
Zostaw łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek możesz także zostawić.
Think of how much money you spend on driving fast food and commemorative plates. Take that money right now and send it direct to me, Jonathan Freeloader, Starfish Island, Vice City.
No ja będę się z wami żegnał. Do zobaczenia za godzinę.
Now, back to the show with Maurice Chavez, the asshole.
Trzymajcie się ciepło. Cześć!